Cześć, tu Meakel trzy. Witam bardzo serdecznie w tym kolejnym dwudziestym pierwszym odcinku z mojego Minecrafta na modach. Eee, burza już się skończyła. <laughs> Burza już się skończyła, ale jest ciągle noc i uznałem szczerze, jeśli już naprawdę coś się ma spitolić, niech sobie będzie. Prześpię się tutaj. Będę miał, wiadomo, blisko, jeśli bym zginął, czego nie planuję. <laughs> Spokojnie. Nie planuję i naprawdę bym nie chciał. Porespiło się trochę nowych kro-, krowo tam grzybowych st-, potworów. I tyle. A właśnie tak nie, nie byłem pewny. Okej. E, wydaje mi się, że rozwaliłem już kwestię tych, y, głównych... A? Gdzieś słyszałem krowę. E? O? Gdzieś coś spadło. Ale... O? Nie. Czyli rozumiem, że... E, że wyżej są te... Dobra, bo ja tak... A, no też... Znaczy ja, ja, ja <laughs> zacząłem ten odcinek tak szybko, mam wrażenie trochę, nie? Więc ogólnie oczywiście kontynuacja tego grzybowego dungeonu. Fajne łóżko. Tego grzybowego dungeonu. Eee, zaraz. Jak się tutaj dostać wyżej? Ja myślałem, że tutaj są schody schowane. A tu jednak nie? Co to jest loom? O, jest, siema. Jest ktoś wreszcie się pojawił. What the? A zapomniałem, że przecież... O, what the... Okej. Okay. Poszło nieźle. Powiedziałbym, że poszło nieźle.
Dobra, nie chciałbym tutaj zostać uwięziony. Ale? Ale? Ja się tutaj mogę gdzieś, nie wiem, wspiąć wyżej? O! Jest! If you... Okej. Skończyły, skończyły mi się pochodnie. Więc właśnie naróbmy, doróbmy sobie więcej, spoko. If you walk with the fungus, you will never be out of spores. Nie pamiętam, co to był spore, no fungus, no to wiadomo, że grzyb. Nie łapę. Eee, czemu ten dungeon jest tak dziwnie zrobiony? Ale? Tam coś chyba jeszcze jest. Ups. Znowu burza? Czy to jest jakieś połączone z tym dungeonem? Halo? O! Eee. O! To jest naprawdę koniec? O kurde, ja myślałem, że to trochę większe będzie. Znaczy, tak w sumie nie wiedziałem, czego się spodziewać po tym e, dungeonie. No to jest już drewno. O kurde. Czekajcie, bo mi... O, wcześniej mi przeszkadzała, nie wiem, czy jakoś ostatnio źle przekręciłem <laughs> e, myszkę komputerową i przewód, ale, ale zaczęła teraz mi przeszkadzać tutaj przy, e, przy tych rzeczach, które mam tutaj poukładanych, więc je przesunąłem już. Okej. Jestem niezwykle zadziwiony. Naprawdę to tyle? Auć. No, tu jest taka komnata.
Wiadomo, nie, że jakoś jestem bardzo zawiedziony, ale... Szczury? Czemu nie jest rad, tylko jest radk? Są jakieś super szczury? No, w sumie. Tam jest jeden ten krowopotwór. Ja rozwaliłem ten spawner. Czy jest tutaj coś jeszcze? No nie, tam już jest spadek na dół. Co? Serio? Znaczy no... Fajny. Fajny bloczek. To naprawdę tyle? O, ja jeszcze leję ciągle. O kurde. A na pewno nie ma tam... Czekajcie. Wow, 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 ziomek. Uff. Dobra, po nim. Eee, na pewno tutaj nie ma nic. Eee... Kurde, ja chcę wrócić. A dobra, zejdźmy normalnie. O, tu jest. Nie ma tu żadnego przejścia na dół, nie? Co to jest? Cauldron Hopper. Aha. No spoko. I tu nie ma żadnego zejścia na dół, nie? No nie, tu już jest dirt. Myślałem, że może jeszcze jakiś... Mi się wydawało, że tu był gdzieś przycisk, to może nie? Czy to grzybowe... O, czyli po stare... Po staremu szczury i to nawet dźwięk jest taki sam jak kiedyś te, te szczury już dawno temu. No dawno, no w sumie dawno temu, no bo kurde dwanaście lat temu przecież. dwanaście, jeny, zaraz będzie dwanaście lat jak oglądałem Reziego, ale też adekwatnie samemu zacząłem grać na modach i dopiero odkrywałem to właśnie około dwanaście lat temu. No niecałe w sumie jeszcze. Przestaje padać? Wow, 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 ej, ty świniak. Spadaj. Smithing table. E, no dobra, no to wydaje mi się, że w ten sposób mogę ogarnąć. Czekajcie. E, K, nie to. Grzybowy dungeon. Gdzie to jest jeszcze? Jest jakiś...
E, po nazwie. Nie, to jest ten? Nie. Teraz, czy ja ten dungeon w ogóle... Tam jest jeszcze jakiś duży dungeon. Gdzie to jest? O, tu jest jeszcze jakiś duży dungeon. Mam zaznaczony. To też jest taki coś innego, to czemu by nie. Tutaj mam ten grzybowy pierwszy. A tego grzybowego... A, to jest jeszcze inny. A ja jestem w tym. Tego grzybowego nie zaznaczałem. Aha. I to, to, to naprawdę tyle? Czemu leje? Czemu ciągle leje deszcz? Ale że to... No okej. Znaczy, no nie, że jakoś jestem bardzo rozczarowany. Było na pewno wizualnie. Wizualnie to ten dungeon jest naprawdę super. Fajny pomysł, fajne właśnie takie grzybki, domki, roślinki tak ze sobą połączone, trochę tej grzybowej ziemi, sama w sobie grzyby, jakby sam w sobie dungeon jest w kształcie takiego dużego grzyba. E, to jest wszystko fajnie. Myślę, że w takim czymś spodziewałbym się albo, że na szczycie, albo gdzieś tam wyżej jest jakieś, jakaś komnata z takim, nie musi być super boss, nawet mini boss, żeby był jakiś mini boss, jakaś co, coś w podobie do, chyba w Twilight Forestie jest Minoshroom, wydaje mi się, czy dobrze pamiętam, że, e, że tam jak jest labirynt w podziemiach są właśnie minotaury, to, e, to tam jest właśnie taki, taki boss, tylko on jest chyba trochę takim mini bossem, nie do końca pełnym, bo dużym bossem, <laughs> tak dziwnie to brzmi trochę. E, nie ma tutaj. Chciałbym się, bo już zachodzi. Czekajcie, chodźmy. Czemu w ogóle się respilić? Co to jest? Beetroot. Nie pamiętam, co to było. Ale zabierzmy im trochę tego. Chodźmy się przespać w tym samym tutaj domku, w którym to zacząłem wszystko dzisiaj. O kurde, czyli tak naprawdę jakbym w poprzednim odcinku był trochę mocniejszy i trochę lepiej by mi szło. No ale to wciąż nie, miałem, nie byłem świadomy tego, że ten dungeon jest taki mały. Po prostu mi jakoś tak zeszło trochę czasu i... Ojeny. No jestem trochę zawiedziony, nie powiem wam, jestem troszkę zawiedziony. Liczyłem, że dzisiejszy odcinek cały, nawet miałem wręcz w głowie, kurde, ciekawe czy się wyrobię, no bo te, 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 te krowy, kurde, one nie są takie słabe, trzeba uważać i tak dalej, i tak dalej, a, a to jednak, no, więc dobra, zróbmy grzybowy dungeon.
Dungeon, no weźmy, że dwa. E, no i U K. <laughs> Nie jako Wielka Brytania, tam tfu na nich. E, znaczy no, bez urazy, ale tfu na nich. E, tylko, że ukończone po prostu, że dobra, to zróbmy, bo U, UK, ukończone. No niech będzie, dobra. Zak. Nie. Zakończone. O, żeby nie mieć żadnego związku z Wielką Brytanią. <laughs> E, Okej, dobra. Więc weźmy sobie to, wyłączmy. Mam pierwszy grzybowy dungeon, to jest gdzie indziej i jego nie będę ogarniał. Ogarnąłem teraz ten dungeon, czyli tak, e, mamy oczywiście ten dungeon, to nie mam pojęcia, ile czasu mi zajmie. Może się okaże, że zajmie mi to więcej, niż myślałem. A jestem teraz trochę mieszanych uczuć, teraz takie trochę mieszane uczucia mam, bo z jednej strony wcześniej miałem ten fail z tym myśliwcem, co były te głupie fantomy i one były takie mocne, a zresztą sam w sobie dungeon też był mały, więc to by było, no średnio mogłoby to, u, fajnie tutaj wygląda. Eee, nie wiem, jakby to wyszło. I teraz nie wiem, co jeśli chodzi o to. No po prostu zrobię dzisiaj trochę krótszy odcinek, więc... Aha. No nie wiem, teraz jestem trochę taki rozdarty, bo z jednej strony chciałbym sobie rozpocząć ten, ten wielki dungeon jest po prostu pff, niesamowity. Cudowny, nie wiem, co to jest. To po prostu jest chyba tak wizualne a zrobione, że sobie wisi. Czasem tam jest pszczoła? Nie wiem, pamiętam, że o, tutaj wszedłem i wtedy były jakieś, jakieś potwory. Jest to ogromne, po prostu ogromne. Ale trochę się boję, czy mi się uda. Więc właśnie była kwestia tego pomysłu, tego pomysłu, tego pomysłu. A nie to. Gdzie jest domek na końcu? Czemu domek jest na końcu? A, no właśnie, tak y, nazewnictwo było odwrotnie do alfabetu. E, no i, no i, no i, no i. E, no był ten plan, żeby ogarnąć kwestię tych roślinek. Na dzisiaj to jest trochę, już trochę za mało czasu, jak, jak dla mnie, żebym jeszcze dzisiaj ogarniał te roślinki na odcinku. Znaczy, no może trochę bez przesady, ale... Ojeny. No szybko poszło, powiem w ten sposób. Naprawdę szybko poszło. Gdybym wiedział, to bym to zakończył w poprzednim odcinku. Bym się trochę bardziej postarał. What the f... Jaki lag mocny był. A tu dzisiaj tak szybko poszło.
E, no te, ten, ten dungeon na pewno chcę ogarnąć na tym, w tym sezonie jeszcze na tej paczce. Ten, ten co mam oznaczony jakiś tam duży dungeon tutaj. Duży, dziwny jakiś inny dungeon obok tej wioski. Tu jest grzybowy, to nie ma znaczenia. Tu jest jakiś dungeon. Tutaj obok tego robala, o to jest jakiś tam, tam były widery. Nie wiem, czy to jest takie malutkie, czy tam są jeszcze jakieś podziemia. Jest ta ala jakaś wieża, coś tam e, na wodzie. Są te dungeony, więc nie wiem co one. Tu jest jakiś inny grzybowy, czy tam coś takiego mniejszego. Chyba go nie widziałem z bliska do tej pory. Chociaż tutaj też jest. Gdzie ja jestem? Jestem tu. No dobra, to na razie chodźmy, bo do domku mam... No do domku mam mało, nawet blisko. Teraz przynajmniej tak się wydaje blisko. A... Kurde, no. No nie spodziewałem się czegoś takiego. Miałem w głowie, dobra, nagrać odcinek, bo czas, bo wszystko, bo ja kurde nadal mam problemy, żeby zarządzać tym swoim czasem, a, a tutaj takie, takie coś mi wyszło. No wieżę ogarnąłem, na pewno, znaczy na pewno, raczej chciałbym jeszcze raz ogarnąć taką wieżę w przyszłości, zwłaszcza jak będę już bar- jeszcze mocniejszy, no bo przecież ten boss na, na szczycie jego, jego nie pokonałem, a zresztą też sama w sobie wieża, myślę, że poszłaby już e, szybciej, jeśli będę mocniejszy oczywiście. Więc to jest to. E, czyli tam jest ten kolejny grzybowy, ten co powinienem mieć jako grzybowy numer dwa. Jest jedna wieża, która jest dżunglowa, więc w sumie to można by to połączyć i, i ogarnąć, że tę właśnie dżunglową wieżę ogarnę jako kwestię wieży po raz drugi, żeby już nie ogarniać najzwyklejszej drugi raz. No, tamtą, tamtą wieżę. To, to jest jakiś pomysł. Huh. To jest jakiś pomysł. <laughs> Powiem w ten sposób. Po prostu to jest jakiś pomysł. Na razie, na razie ogarniamy dungeony. No poza tym, że no adekwatnie w następnym odcinku raczej e, sobie, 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 sobie zrobię właśnie farmę e, związaną z esencją. Zrobimy tam ile dam rady, e, no jak to się nazywa, ile tam ra-, dam ra-, ile dam rady sadzonek tych e, z, na, z esencji, po prostu, po prostu będę czekał i będę, nie wiem, <laughs> będę po prostu czekał, aż to będzie rosło. Nie pamiętam tych growth akceleratorów, e, ile tam ich jest potrzebnych, plus ile potrzebuję powiedzmy diamentów na zrobienie pancerza. E, jestem tu. Domek jest tu, a tu jest jakieś, jakieś dziwne coś.
Dobra, to skręćmy lekko, pomimo tego, że już jest mniej niż więcej dnia jeszcze, czasu. To zobaczmy, co to jest, to dziwactwo. Taki ala mniejszy grzybek wygląda. Kurde, naprawdę <laughs> nie mogę tego przeżyć po prostu, że, że ten... E, ujeny, że ten dungeon grzybowy był taki mały i, i tak nie pykło to. Po prostu nie mogę... Nie mogę tego przeżyć. No ale nie mam wyjścia. <laughs> Po prostu e, no nie mam wyjścia. Już jestem tak, idę idealnie na wprost na to coś. Co pewnie się okaże, że nie będzie nic, niczym specjalnym. Ale okej. Są squidy. Okej. Już się zbliżamy do tego biomu, widzę na minimapie. Co jest dzisiaj, że Minecraft tak laguje? Wie, wiem, że przemierzam teren sobie, ale no... To jest to? Nie, są jakieś ruiny. Gdzie to jest? Tu. Co to jest? Co? Over the garden wall. Przepraszam? A? Czyli to też jest grzybowy, tylko po prostu jeszcze mniejszy? Okej. Co tam masz? O! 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 Wow! Co ja dostałem? Noże. Czyli do tego. E, no, mdłości, czy jak to się tam nazywało. Okej. Okej, panowie, słuchajcie, panowie. Czemu... Czemu jest praktycznie zerowy knockback na nich? What the... Oh fuck. Dobra, panowie, panowie, słuchajcie, słuchajcie, słuchajcie. Zdążyłem... A, zaboli.
Czyli to jest jeszcze mniejsza wersja tego samego? No nie wiem, chyba że tam w tej kopule na górze coś jest. O, to jest, what the... Au. Czemu ty się nie palisz? Ciekawe, czy przez to mieli gorzej celować, bo oni dostali tą nożę. Au. Książki. Leci już ten baran. Znaczy nie baran, tylko krowa. Okej, okej. Au. Okej. Więc co do jasnej ciasnej się tutaj dzieje? Jeny, coś mnie przy myszce tutaj jakiś, jakiś, jakiś syf. Okej, to chociaż jedyne co, to chociaż mogę powiedzieć, że ogarnąłem jeszcze jakiś drugi mini grzybowy dungeon. Okej. No dobra, to zróbmy w ten sposób. Ja skończę to już tutaj, bo nie chce mi się... W sumie no nie jest. Co to wreszcie jest? Bo to wygląda jak brodawki. Weeping Vines. Da się coś z tym robić? Weeping Vines. Biostable. Nic. Composter. Compostable. Komposter jest... To jest zwykły w Minecrafcie jest komposter. Ale to da radę tworzyć dirta, tak jak na Sky Factory kiedyś? Czyli, że po prostu kompostuje sobie tego? Czy, czy, czy to robi co innego?
W sumie, no w sumie jakby był zwykły komposter, mógłby być jeszcze jakiś super komposter, który stwarza, wytwarza jakiegoś fajniejszego, jeszcze lepszego dirta. Nie wiem. No dobra, to, no dobra, to niech sobie już będzie. Zróbmy w ten sposób. To tyle na ten odcinek. Ja w następnym odcinku... Yy, sorry, akurat po prostu <laughs> nagle yy, coś tam mniejsza o to. Yy, dzięki za oglądanie tego kolejnego mojego odcinka z Minecrafta na modach. W następnym odcinku yy, to może już jakby poza odcinkiem wrócę do domu i w następnym odcinku zrobimy, zrobimy razem. <laughs> E, Zrobię farmę na esencję. No i po prostu w ten sposób, że ja sobie będę odkładał tę esencję, po, poza odcinkiem spróbuję tam sobie poczekać, zobaczymy jak to wyjdzie, ile tej esencji odłożę. Może zrobię jakiś pancerz już lepszy. Nie mówię, że konkretnie najlepszy, ale chociaż powiedzmy dwa poziomy wyżej, czyli mam diamentowy. Po pierwszy jest chyba na Inferium esencję, no i potem jest chyba na Prudentium, chyba że zmienili nazwę. Nie pamiętam, czekajcie szybko. Tak, na Prudentium esencję. I wtedy... E, I wtedy, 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 o, jest Prudentium Ingot. E, I mógłbym zrobić, o, właśnie, Prudentium e, Armor, to jest właśnie tieru drugiego w ten sposób, bo zwykły się robi z tego i e, to się robi z diamentowego, więc jeśli da radę, bo to chyba wymaga, no właśnie, to, to, to też wymaga diamentów i całego nowego pancerza, więc nie jestem pewny, czy nie będę musiał pójść do kopalni po diamenty. Zobaczymy, jak w następnym odcinku to zejdzie z czasem, to najwyżej zrobię te dwie rzeczy naraz, czyli i pójdę do kopalni yy, i po prostu wam to wytnę, że znajdę ileś diamentów i jednocześnie yy, ogarnę najpierw, ogarnę tę yy, no małą jak małą, zobaczymy jak to wyjdzie, farmę yy, Inferium Esencji. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w piątek. Życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć.